To jest jeden z projektów, który chodził mi po głowie od dłuższego czasu, natomiast dopiero teraz miałem troszeczkę więcej czasu, żeby wydrukować tą karoserię malucha. Sam proces modelowania nie był trudny, ponieważ użyłem gotowego modelu, który był dostępny w internecie i po prostu wyciąłem środek oraz przednią szybę, żeby wyglądało to lepiej. Bardzo mi pomogła drukarka IdeaFormer IR3 V2, która po prostu ma nieskończoną oś Z, cudzysłowy, bo drukuje ona pod kątem 45 stopni, ale o tym może w innym odcinku. Jeżeli chcecie się zainteresować tą drukarką, to oczywiście link jest w opisie, ale jeszcze będę robił odcinek o tej drukarce spokojnie. Tak naprawdę to nie drukarka, ani nie karoseria jest dzisiejszym bohaterem tego filmu, bo jest to filament PLA Lightweight od Rosa3D. Dostałem tą jedną szpulę na testy, żeby zobaczyć, co się dzieje z tym filamentem, kiedy właśnie podgrzejemy go do 200 ponad 30 stopni. Dostałem też wykres od Rosy, gdzie widzimy dokładnie, że podnosząc temperaturę zaczyna się on bardzo mocno pienić. Nie jest to nic nowego w filamentach, przynajmniej nie w filamentach ogólnych, bo w poliuretanie mamy efekt pienienia się, na przykład w VarioShore od ColorFabu, natomiast w PLA jest to nieco jakby ciekawa nowość. Tak samo będzie prawdopodobnie więcej materiałów. O, w ogóle podsumujemy to później, bo teraz chciałbym Wam właśnie pokazać, co się dzieje, kiedy zaczyna się pienić ten materiał, bo kiedy podnosimy temperaturę, zaczyna się on pienić, a kiedy zaczyna się on pienić, to musimy zmniejszyć ekstruzję, żeby po prostu nie było za dużo tego nitkowania, które i tak występuje. To jest naturalne przy takim filamencie, więc niestety tego się nie da uniknąć. Żadnymi ustawieniami retrakcji, żadnymi ustawieniami suszeniem filamentu, czy tam ustawieniami prędkości druku, niestety to nitkowanie zawsze będzie, ale tekstura tego filamentu bardzo przypomina styropian albo styrodur, taki twardszy styropian, jak kasetony kiedyś mieli. To on po prostu ma taki materiał jest, który po prostu łatwo się w tym momencie usuwa te dodatki, te linie, te jakby bloby, które się drukują oraz to nitkowanie. No przez to, że on się pieni, no to niestety będziemy mieli tego troszeczkę wokoło, zresztą zobaczycie to na birolku.
Ale dzięki temu, że zmniejszamy ekstruzję na przykład o 60 do 60%, ze 100% do 60%, to uzyskujemy prawie ten sam model, ale jest dużo lżejszy, bo kiedy ten materiał się pieni, on wypełnia się po prostu powietrzem. Dosyć logiczne. No i zobaczcie, tutaj mam na przykład karoserię malucha z PLA, zwykłego PLA. Tutaj jest dodatkowa szybka z PET-u, którą tam próbuję zrobić na razie. Troszeczkę się nią bawię i na 8 magnesach jest złapana. Nie chcę jej teraz ściągać, bo muszę ją wymierzyć dokładnie. No ale załóżmy, że ona waży, nie wiem, 5 gram z tymi magnesami. Mamy tu wagę. I teraz tak, to jest pierwsza karoseria z PLA. Mamy wyzerowaną wagę i sprawdzamy. Waży ona 151 gram, minus prawie te 5 gram, no to powiedzmy, że jest 146 gram. Akurat tyle chyba było przed tym mierzeniem. I to jest PLA. Na tych samych ustawieniach, na tym samym jakby setupie drukarki wydrukowałem, znaczy nie, na tych samych ustawieniach, jakby to powiedzieć, modelu, wydrukowałem tym Lightweight PLA, z tym, że tutaj nie zmniejszyłem ekstruzji, była normalnie ustawiona na 100%, tylko że temperatura była 230 stopni, która teoretycznie już powinna spowodować pienienie się. Trochę było tutaj tego oczyszczania z tym modelem i tutaj mamy 130 gram, czyli mamy niewielką różnicę, 20 gram tak naprawdę, ale jakby efekt jest bardzo podobny do tego PLA. Tylko pamiętajcie, do zwykłego PLA, pamiętajcie, że ten efekt styropianu, czy tam kasetonu, daje nam troszeczkę większą elastyczność. Jakby dzięki temu ten filament jest troszeczkę bardziej się poddaje, jeżeli chodzi o... O, tutaj już mi pękł, a tutaj jeszcze nie. Więc tu jest dosyć duża różnica. I zanim zważę tego, albo zważmy go od razu, zdejmiemy sobie to, bo chciałem Wam po prostu powiedzieć, co się stało z tą karoserią oryginalną. I tutaj mamy już ekstruzję zmniejszoną do 60% przy temperaturze 240 stopni. I tak naprawdę to jest ten sam model, to samo wypełnienie, te same obrysy, wszystko jest to samo, z tym, że się pieni. I dzięki temu, że się pieni, uzyskaliśmy wagę 87 gram, czyli prawie dwa razy mniej przy takim samym modelu. I dzięki temu, że on jest taki lżejszy, on też się robi trochę bardziej elastyczny i się bardziej poddaje, jeżeli chodzi o jakby to naginanie się w każdą stronę tak naprawdę. Więc to też jakby troszeczkę zwiększa nam jakby potencjał użyteczności tego filamentu, tych modeli, bo kiedy uderzymy takim samochodzikiem w jakąś przeszkodę, to PLA prawdopodobnie pęknie, rozpadnie się i no co, będzie trzeba kleić albo drukować od nowa. A to PLA prawdopodobnie się po prostu troszeczkę podda. Zawsze bardziej się podda niż to PLA albo ten wydruk, który nie był tak bardzo pieniący się. I teraz, dlaczego to drukuję? Po pierwsze, to jest taki zamysł idealnego jakby scenariuszu dla mnie w samochodzikach zdalnie sterowanych, gdzie po prostu możemy wydrukować coś, czego tak naprawdę nie ma. To jest fajne. A druga sprawa to jest, że oryginalna karoseria <laughs> została dosłownie pożarta przez mojego psa, więc ona się już do niczego raczej nie nadaje. Z tym, że na przykład ta karoseria, która była bardzo malutka, ona waży tylko 40 gram.
No w sumie to ta waży tylko dwa razy więcej, a jest, patrzcie jaka większa. Niesamowita różnica. Z tym, że to jest wytłaczane z jednego arkuszu plastiku. Nie wiem, jaki to jest materiał, prawdopodobnie jakiś PET. I to jest trochę bardziej wytrzymałe, bo to jest bardzo giętkie, ale w końcu prędzej czy później pęknie, więc to też nie jest niezniszczalne, więc widzicie, o co chodzi. I teraz, kiedy wydrukujemy na tych samych ustawieniach, to jest ta obudowa, która waży prawie tyle samo, więc zostawimy sobie te dwie. Przy tych samych ustawieniach wydrukowałem Benchiego i tutaj na tym Benchim widzicie po prostu tą retrakcję, ten problem tej retrakcji tego filamentu, gdzie ta ekstruzja nie jest taka idealna, więc można by było powiedzieć, że ten filament nie jest jakby idealny dla każdego użytkownika. Musimy być po prostu świadomi tego, że takie coś będzie występowało. Jeżeli chcemy wydrukować coś dla klienta, no to niestety, ale będziemy musieli się bawić w oczyszczanie tych modeli i te modele i tak nie wyjdą idealnie, nieważne jaka to jest drukarka, bo ten filament po prostu taki jest. Do prototypowania lub do modeli, które później będziemy na przykład traktować jakimiś dodatkowymi chemiami typu żywica epoksydowa lub po prostu lakierowanie czy szpachlowanie. Oczywiście, czemu nie, bardzo dobry pomysł. I teraz zobaczcie. Tu mam, to są te same benche, to są dokładnie te same modele. Z innych filmów potrzebowałem. I tak, czarny PLA 11 gram, ten powinien ważyć tyle samo, bo to też PLA. 11 gram i teraz ten Benchy 6 gram, czyli prawie dwa razy mniej, 50-60% wartości, czyli tak jak ekstruzja tak naprawdę, a mamy efekt no prawie taki sam tak naprawdę, w sensie nie wizualny, tylko po prostu technicznie ma to samo wypełnienie, te same obrysy, wygląda prawie tak samo, ma te same wymiary, więc można powiedzieć, że to pienienie się jest jak najbardziej udane. Tu mam takie kostki, które to jest wydrukowane z poliuretanu, tylko że nie jestem w stanie stwierdzić, jakie to jest wypełnienie. Mniej więcej na oko, że tak fajnie powiem, stwierdziłem, że to jest około 40% wypełnienia, ale chyba się pomyliłem, bo ta kostka z poliuretanu waży 11 gram, a ta kostka z PLA Aero waży 9 gram, a powinna ważyć dużo mniej, więc prawdopodobnie trochę przesadziłem z wypełnieniem. I teraz wracając do mojego modelu zdalnie sterowanego, no to tutaj mamy taką historię, jakbym mógł, to sobie wezmę to, bo chciałem też tutaj na tym zielonym tle Wam pokazać wymiary tego, ale fajnie, nie? Z kuchni ukradłem żonie. Chodzi o to, że tutaj mamy te mocowania do tej karoserii i przez to, że one są takie małe, musiałem sobie w Blenderze zrobić model do przedłużek po prostu. No i zrobiłem przedłużki do przodu i do tyłu. I teraz będziemy musieli jeszcze zamontować sobie dodatkowe zabezpieczenia, prawdopodobnie z spinaczy do papieru.
I dzięki temu, że one tu fajnie pasują, będą zabezpieczenia, będziemy mogli zamontować tą karoserię. I tak jak mówiłem, ten projekt się jeszcze będzie troszeczkę ciągnął. Będzie jeszcze szyba przednia, będą malowane te boczne szyby na czarno, żeby wyglądał jak tuningowy. Chcę dobrać jakiś fajny kolor. Myślałem właśnie o czerwonym, więc prawdopodobnie pomaluję go najpierw na czerwono, potem wszystkie dodatki na czarno i będziemy się bawić dalej właśnie z migaczami, z przednimi światłami, bo w tym samochodzie akurat są LEDy, także można podpiąć sobie nawet tył i przód jednocześnie. Będzie to wyglądało naprawdę realistycznie, a kiedy zrobimy sobie ten model taki realistyczny, na przykład z środkiem, już z siedzeniami, z kierownicą, deską rozdzielczą, tą przednią szybą, możemy nawet wydrukować sobie klatkę bezpieczeństwa, bo już mamy tak naprawdę negatyw modelu, więc będziemy mogli sobie w ten sposób po prostu modelować środek dodatkowo. Zakryjemy tą całą elektronikę, można nawet nadkola pomyśleć zrobić, albo ten poszerzony wide body kit, to by było śmieszne moim zdaniem. No i te kółka wheelie z tyłu są naprawdę epickie. W maluchu to naprawdę pasuje. <laughs> Jak świni siodłu. Ale podsumowując właśnie, ten filament z Rosy, ten lightweight, który się pieni, ma naprawdę ogromny potencjał i mam wrażenie, że to będzie coś bardzo popularnego wkrótce, kiedy już dojdziemy do tego, jak idealnie go ustawić i będzie on w przystępnej cenie, bo tak naprawdę nie skupiajmy się tylko na tym, że model waży mniej, czy model po prostu wygląda trochę bardziej jak styropian, bo zastosowanie lekkich materiałów ma naprawdę szerokie grono odbiorców, na przykład cosplaye, tak? Kiedy robimy hełmy, kiedy robimy jakieś zbroje, jakieś inne propsy, to fajnie by było, gdyby one były lekkie, a nie ciężkie, bo też zaoszczędzimy mega dużo na materiale, bo drukując z ekstruzją 60 czy nawet 50% z jednej szpuli kilogramowej mamy dwa teoretycznie kilogramy objętościowo, tak? Czyli z jednej szpuli lightweighta mamy teoretycznie dwie szpule drukowania za prawie tą samą kasę, czyli można by było powiedzieć, że cena, dajmy na to 100 zł, czy tam 90 chyba teraz, no to mamy 45 zł za kilogram, czyli to jest całkiem niezła cena. Jedyny minus właśnie tego nitkowania, tego usuwania tych wsparć i niestety, ale ta zewnętrzna jakby, zewnętrzne części też są troszeczkę jakby doświadczają tego problemu związanego z nitkowaniem. Ale tak jak mówię, jeżeli nam to nie przeszkadza, to mamy naprawdę świetny potencjał do tworzenia naprawdę ciekawych modeli. I chciałem jeszcze powiedzieć jedną rzecz. Jest taki jeden mały problem z tym filamentem, aczkolwiek jeszcze nie przetestowałem tego filamentu do samego końca, nie sprawdziłem dokładnie wszystkiego. Zdarza mi się, że adhezja warstwowa jest dosyć niska i kiedy usuwam jakieś wsparcia, czy usuwam jakieś inne elementy z tego modelu, czy z innych modeli, to rozwarstwiało mi się to po prostu. I też nie jestem pewien, czy to jest związane z temperaturą druku, czy ekstruzją, bo to jest bardzo jakby newralgiczne ustawienie, gdzie ten flow powinien odpowiadać temperaturze oraz pienieniu się. Jeżeli gdzieś się pomylimy, jeżeli gdzieś będzie na przykład za mało ekstruzji, gdzie jest za mało tej piany, tego pienienia się tego filamentu, to po prostu nastąpi jakaś przerwa w ekstruzji międzywarstwowa i tego może nie być widać na pierwszy rzut oka, ale kiedy mamy już ściągnięty model z drukarki, to wtedy zobaczymy, że jednak się to rozwarstwia. Więc niestety, tak jak jest opisane to na stronie Rosy, każda drukarka prawdopodobnie będzie musiała mieć inne ustawienia. Nie ma idealnego ustawienia do tego filamentu. Możemy go drukować jako PLA po prostu z ekstruzją 60%, 70%. Jest taki wykres, nie wiem, czy on jest ogólnodostępny, ale on pokazuje, że trzy modele drukarki, trzech różnych producentów drukarek miało inne wyniki. Gdzie na przykład Prusa, Bambu Lab i Creality miało dosłownie 10% rozjechanie się, około 10% rozjechanie się pienienia się. Więc jeżeli macie kilka drukarek i chcecie wydrukować na tych samych ustawieniach, to możecie mieć różne wyniki. Ja to doświadczyłem na właśnie Ideaformerze i tak samo na Bambu Labie. Więc jeżeli tam na Bambu Labie musiałem mieć chyba większy przepływ, a na Ideaformerze mniejszy przepływ. Nie wiem, czy to ma związek z dyszą, czy po prostu z temperaturami. No różne mamy efekty drukowania na różnych sprzętach. Jeżeli Wam się podoba ten klimat, jeżeli Wam się podobają w ogóle takie projekty właśnie z samochodami zdalnie sterowanymi, to oczywiście napiszcie mi komentarz, jeżeli macie jeszcze jakieś dodatkowe komentarze, pytania na ten temat. Zapraszam do sekcji komentarzy. Nie zapomnijcie o Discordzie, bo tam się naprawdę dużo dzieje, dużo rozmawiamy. Dołączajcie się do rozmów, pochwalcie się swoimi wydrukami, swoimi modelami, swoimi problemami, spróbujemy pomóc. Mamy naprawdę sporo ekspertów tam. Pozdrawiam Was serdecznie, chłopaki. I też dziękuję bardzo Hekato oraz Naćpanemu Kotowi, <laughs> kotu, <laughs> za wsparcie mojego kanału na wszystkich platformach. Jest to dla mnie bardzo ważne i mogę dzięki temu produkować więcej filmów. Za wszystkie kawki również dziękuję. Możecie mnie wesprzeć w ten sposób również. Sorry za to, że ostatnio zapomniałem na streamie to wrzucić. No niestety zapomniałem. Też w poniedziałek zapraszam Was na streama, w którym będziemy testować nową drukarkę. Jeszcze nie będę zdradzał którą, ale mogę Wam tylko powiedzieć, że została nagrodzona designem roku 2025, więc zobaczymy. I nie była też taka droga. To wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało, a jeżeli nie, no to oczywiście napiszcie komentarz z sugestiami, co mogę zmienić, co mogę dodać, co mogę usunąć i wtedy będzie idealnie.